Cement Ożarów S.A. działa na rynku materiałów budowlanych od 1978 roku, a od 1995 należy do koncernu CRH. Obecnie grupa CRH działa w 32 krajach na całym świecie, a jej roczne obroty przekraczają 27 miliardów euro. Dzisiaj Cement Ożarów S.A. to nowoczesna firma z zakładami produkcyjnymi w Karsach i w Rejowcu Fabrycznym. Technologiczny proces produkcji cementu rozpoczyna się na kopalni. Surowiec ze złoża wydobywany jest metodą odkrywkową. Odstrzelony w kamieniołomie materiał dostarczany jest do łamacza, gdzie w kruszarce odbywa się jego wstępne rozdrabnianie. Następnie materiał przy pomocy przenośników taśmowych trafia na skład surowca. Surowiec wzbogacony o dodatki korygujące przekazywany jest do pionowych młynów, które jednocześnie spełniają rolę suszarni. Powstała mączka surowcowa o odpowiednim składzie chemicznym i granulacji poprzez zbiorniki homogenizujące transportowana jest do wielostopniowego cyklonowego wymiennika ciepła. Tam materiał ulega wysuszeniu i wstępnemu podgrzaniu, po czym zostaje skierowany już jako wsad do pieca obrotowego. W celu uzyskania wymaganej w piecu temperatury stosuje się paliwa konwencjonalne w postaci pyłu węglowego oraz paliwa alternatywne. Mąka surowcowa, przesuwając się wzdłuż pieca, ulega procesowi klinkieryzacji. Gorący klinkier osiąga w strefie wypału temperaturę 1450 stopni Celsjusza. Cały proces produkcji sterowany jest automatycznie. Piec zakończony jest chłodnikiem rusztowym, w którym następuje schłodzenie materiału do temperatury około 100 stopni Celsjusza. Schłodzony klinkier transportowany jest na halę lub do silosu klinkieru. Następnie klinkier, gips oraz popiół lotny przekazywane są do młynów cementu. Zmielony cement transportowany jest do silosów, skąd poprzez zbiorniki buforowe trafia do pakowni. Tam pakowany jest w 25-kilogramowe worki, które układa się na palety i szczelnie foliuje. Tak przygotowane palety kierowane są do załadunku kolejowego lub samochodowego. Cement przekazywany jest do odbiorcy również luzem i wówczas wsypywany jest bezpośrednio do cementowozów lub cementowagonów. Najwyższa jakość produktów gwarantowana jest poprzez ciągłą kontrolę całego procesu produkcji w oparciu o najnowocześniejsze metody pomiarowe i własne specjalistyczne laboratoria. Wewnętrzny system kontroli jakości jest nadzorowany i certyfikowany. Cement Ożarów S.A. to jeden z największych producentów cementu w Polsce. Produkuje łącznie ponad 3 miliony ton cementu rocznie.